Cześć, tutaj Ewa z TRIBECCO kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj okrągłe łączniki do huśtawki. Łącznik pozwala na szybki i bardzo łatwy montaż huśtawki. Dzięki zastosowaniu naszego mocowania konstrukcja huśtawki jest bardziej stabilna, a przede wszystkim bezpieczna. Łączniki wykonane są z blachy stalowej o grubości dwóch milimetrów. Zabezpieczone są farbą proszkową w kolorze zielonym lub czerwonym. W przypadku trójników na belkę okrągłą wymagana jest górna belka o średnicy stu milimetrów i nogach o średnicy stu milimetrów lub model z mniejszymi nogami o średnicy osiemdziesięciu milimetrów. Łączniki produkujemy w dwóch rozstawach pod kątem dziewięćdziesięciu stopni lub stu stopni. Węższy rozstaw idealnie nadaje się tam, gdzie nie mamy miejsca lub jako element łączący na środku huśtawki. Oba łączniki zapewniają stabilizację konstrukcji. Na wymienione elementy konstrukcyjne udzielamy dwuletniej gwarancji producenta. Dziękuję i zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony internetowej oraz subskrypcji kanału.